Cześć, witajcie z tej strony Pirackie Klocki, a dzisiaj zapraszam Was na klockowe łupy. Co dzisiaj mamy? No, dzisiaj mamy mieszankę, znaczy po prostu pakiety, które wybrałem z jednego chyba mojego ulubionego sklepu na Allegro, którego większość tutaj tych klocków, co w klockowych łupach pokazywałem, była od niego, czyli sprzedawca się nazywa, mogę Wam powiedzieć, Mix Klocki. Jestem w stanie go naprawdę Wam polecić z ręką na sercu, on nie ma żadnego złego komentarza, on naprawdę super te mieszanki wystawia. Ja uważam, że każdy znajdzie coś dla siebie. Są starsze serie, nowsze, kiedyś były bardziej nowsze, teraz jest bardziej zróżnicowanie, więc naprawdę polecam go. On naprawdę ma zróżnicowane rzeczy, tylko że czasami robi no dosyć przerwy. Rozumiem, trzeba wystawić, zobaczyć te zestawy, ale no naprawdę, jak już rzuci tak z zestawami dużą ilość na no matko, na stronę jak wrzuci, no to rzeczywiście no jest co wybierać. No i co ja tutaj znalazłem? Co ja znalazłem? Zobaczcie. Klockowa szczepionka na COVID. Tan, tan, tan! A tak naprawdę to jest jakieś badanie jakiejś części dinozaura, chyba jakiegoś roga, ale dobra, mniejsza z tym. No, ja od razu już mówię, z czego te mieszanki i po co, i na co, i komu to potrzebne. Od razu mówię. Mam tutaj miśka, którego głównie kupiłem jako chyba w pierwszej kolejności. Kosztował mnie 23 zł, pamiętam to dokładnie. Za całego od razu mówię, wszystkie tutaj te rzeczy zapłaciłem z miśkiem około 50 zł, więc uważam, że całkiem dobry biznes. Robiłem lepsze, ale ten uważam, że jest całkiem niezły jak na takie elementy. No i misiek jest naprawdę fajny, on może stawać. O, ops, może kiedyś pokażę całą kolekcję zwierząt, chociaż nie wiem, czy to będzie aż takie ciekawe. No miśka uwielbiam, misiek jest super. Wolałbym takiego brunatnego, ale ten jest super, ten może być. Ja w ogóle chciałem miśka, bo to jest bardzo drogie zwierzę. Jakieś jeszcze w ogóle miałem takiego samego, tylko że brązowego, ale to już było, matko kochana, w wczesnym dzieciństwie. No kurczę, jak wtedy miałem jakieś, nie wiem, 6-7 latek, no już nie pamiętam dokładnie. Pamiętam, miałem komisariat leśny i tam był ten misiek i żałuję, że trochę sprzedałem ten komisariat, bo on fajny miał elementy, ale no wtedy pamiętam, że zbierałem na Gwiazdę Śmierci i się wszystko sprzedawało jak leci, nie patrzyło się, więc no tak wyszło. No i co my tu mamy? Dużo elementów jest tutaj takich fabrycznych, może ktoś już rozpoznaje. To jest z serii Jurassic World, z takiego największego pałacu, chyba w ogóle największego zestawu. Ja zawsze chciałem bardzo ten zestaw, samą tą willę, tam dinozaury, tam palicho, tam mnie one jakoś tak nigdy aż tak Nie no, parę razy nie mówię, majestatycznie wyglądały, ale jakoś nie aż tak, żeby je kupić, czy jakiś zestaw z nimi. A no co najwyżej gazetkę, a ten jakoś mnie urzekł strasznie, ten pałac, jak go chciałem, no i cieszę się, że chociaż ma jakiś kawałek, może go kiedyś odbuduję, chociaż raczej nie, dlatego że no głównie z dachem jest problem, bo z piaskowych klocków o ile ma nawet sporo, ale i tak zawsze je dokupuję, to z tym dachem miałbym problem. No więc tutaj są takie elementy fabryczne, to jest na przykład do tej części, bo to środkowe piętro od razu wam mówię. Tutaj jeszcze mam takie elementy właśnie naklejkami od niego, więc całkiem spoko. Fajne do budynków jest to robienie. Te naklejki są minimalnie krzywo, ale to tak mnie też by się zdarzyło zapewne, więc tutaj się nie gniewam. I dużo brązowych elementów, których tutaj widzicie, chyba minecraftowe to są w ogóle, bo takie study to często bywają w Minecrafcie zielone, nie wiem. Ale w sensie ona skrzyneczka jest. Wszystkie klocki od razu mówię są niby używane, ale w bardzo dobrym stanie. No i te brązowe elementy, mieszankę chyba dałem 12 zł i ja ją kupiłem, żeby mieć w Lego mieście pod budowę molo. Żeby po prostu mieć tam molo. Mam nadzieję, że je jak najlepiej wykorzystam. Może tutaj bardziej są takie nie na molo, tak, bo to grubsze są takie cegiełki, ale co któraś jest jakaś cieńsza cegiełka. O, tutaj są na przykład dwie złączone, to już będą zapewne do molo. No i ciekawi mnie w ogóle, jak ja to molo zrobię, bo trochę nie mam w stanie tak pomysłu. Dzisiaj się za nie nie zabieram jeszcze w ogóle, wam mówię, że mam dużo planów, bo no jeszcze kończę przemeblowanie, układanie tutaj klocków, znaczy w sensie, że branie jednego zestawu z pudełka jakiegoś już zakurzonego, przenoszenie i jakieś bardziej eksponowanie tych zestawów, więc ja mam tutaj naprawdę masę roboty, na nagrywanie już mam mało czasu. Jeszcze chciałbym skończyć Cyberpunka, bo tam jestem już na końcu fabuły, już trochę się denerwuję, bo walkę z bossem to kurczę, no będą emocje, będą. Ja jakoś tak, kurczę, dawno bossów nie pokonywałem w żadnej grze, jeśli już to już na pececie i tak się trochę odzwyczaiłem, bo ostatniego bossa, którego pokonywałem, to chyba jak z jakieś 5-4 miesiące temu, więc kurczę, naprawdę było dawno temu i no ja pamiętam, z bossami to jest często, że oni są wredni, w Cyberpunku też w ogóle, więc no zobaczymy, jak mi to pójdzie, mam nadzieję, że dobrze. Mój kolega na przykład zobaczył, jak gram w Cyberpunka, dałem mu na chwilę, żeby zagrał, bo go bardzo to ciekawiło. Powiedział, nie wiem, jak ty jesteś w stanie to grać i cokolwiek przechodzić. No ale ja tam jestem zaciekły, mi się Cyberpunk bardzo podoba, tylko mówię, trochę mi się obawiam tego bossa, ale myślę, że go pokonam. O matko, trochę odbiegłem od wątku, tutaj o tym Cyberpunku się zagadałem. Ale jeszcze co ja mam z planów? Jeszcze muszę tutaj zrobić trochę porządków. Więc naprawdę mnie tu czeka masa roboty. Jeszcze planuję robić zakupy Lego, więc jeszcze takie większe. Więc kurczę, naprawdę ja mam tutaj roboty co niemiara. Więc no.
Jest jak jest. Jeszcze chcę może wam, żeby tutaj nie było tylko moje paplaniny bez sensu, to jeszcze jakieś ciekawsze elementy, jeszcze komputerka mamy jakieś ciekawsze. Te kratki w białym kolorze, ich wcześniej nie widziałem w białym kolorze, więc to jest naprawdę ciekawe. O, okienko bardzo fajne, ciekawie zrobione. Szkoda, że tutaj tylko są te białe elementy, a nie piaskowe, ale trudno. Coś ciekawych elementów. Nie, no dalej to już bardziej piaskowe, no jeszcze łuki są ciekawe. No ramki na zdjęcie, no nie wiem, czy to takie ciekawe, małe takie łuki. No i jest tu parę ciekawych elementów, nie zaprzeczam. Ale nie jest tu jakoś większa ilościowo takich ciekawych. Tu są bardziej takie cegiełki pod budowę jakiegoś czegoś, a nie, że już samo w sobie to jest ładne. Dzięki, że byliście ze mną, że wysłuchaliście mnie do samego końca. No i do następnego. Cześć!